Ekipa, zajebiście. Zobaczymy, czy będzie zajebiście z tą piosenką czad. Zajebście robi siano, robię biznes. zajebiście. Zalebuście. Chore stawki, chorej wizje mam precyzję. Zajebiście. To nie szarty to nie bajki to nie Disney Zajebiście Parę planów jeszcze jest na moje liście. Nie zajebiście Czele wylecą jakie się yeah, nie yeah. My mamy misję, nigdy nas nie będziesz ada łatwiznę yeah. Ja dalej cisnę, prywatne życie, marzenia i biznes Daily na psychice zostawia bliznę, idę do przodu i nie kikam UBRINĘ! widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hype Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko Mike Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra Kiedyś zbieraliśmy boksy, teraz ekipa S.A. S.A.! Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg Więc zobacz jak się kaszle, największy polski kaszel Najlepszy prosty patent, mamy klasy, mamy chatę A w niej basen, mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem Byście. Płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie. Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę. Miałem wizję, miałem misję. Niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam niczym fryzjer. Całe robi ściano, ściano, robię biznes. Całe chore stawki, chore wizję, mam decyzję. Ale to machanie tubskiem na teledysku, Ale planów jeszcze jest na mojej liście. Ciebie foty, mordo, to nie tylko wstryk. Wiem, to wciąga jak narkotyki, to se week Złotych zrobił się już niezły plik Wszędzie słychać nasze zwroty Twoje to jest niemy krzyk Nie muszę być jak Tupak Bo jestem królem wód Tak jak w naszej Polsce szczupak Pod koszem robię dwutach Znam się trochę na butach Znam się trochę na ciuchach Na nich robię sobie zajebisty utarg yeah! Yeah! Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się w łeb Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead W czasach covid shopping robimy przez internet W moim aucie LPU jeśli pytam mnie co noszę Nawet gdybym był z nogą, to stopy bym nie miał bosek Hata pełna butów w tym temacie jestem bosem Nie zachowuj się jak pozier To jedyne o co proszę Zarebuście robi ściano robi biznes, a Zarebuście chore stawki, chore wizje, mam decyzję To nie żarty to nie bajki, to nie Disney Zalebście Parę planów jeszcze jest na moje liście Zalebuście, robi ściano robi biznes, a Zalebuść, Planów jeszcze jest na mojej liście Lubię liczyć sos, bardzo lubię liczyć pliki Tak samo jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki My znowu robimy show, nowe filmy, nowe klipy Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy Whoa. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki Ekipa jak drogi trunek, żadne tanie whisky yeah. Gramy ponad program, u uh. Hata wielka jak Hogwart. O Hata wielka jak Hagrid. My dalej robimy swoje, nie czekamy na. Co ma każdy zwróci na wóz do Harry'ego Pottera. W dzieci w samych nie ma o mnie wolnych miejsc. Wam się w Gower. Po piosence i w tej piosence. Jak ty mnie suszau nie mieć się sparata tak jak liście spełnił się. Zajadam pesto, no to mówię, że to fancy Bo, bo, pochodzę z rodziny, se mówił na mnie biedny Ale ze ci z rodziną sobie odpalam konfetki Bo za rokiem czekam milion, nie ostatni, tylko pierwszy Zajebiście, Robi ściano, robi biznes Zajebiście, zajebiście, chore stawki, chore wizje Mam precyzję, zajebiście, to nie żarty, to nie bajki To nie Disney, zajebiście, parę planów jeszcze jest na mojej liście Zajebiście Dobra, opinia streamera. Bo wszyscy w YouTubie, w komentarzach ze jak Torek skomentuje i jak skomentuje Jachu i powiedzą, że e, super, że, że się nie znam i że głównym jestem, nie znam się na muzyce. Najbardziej mi się podobała zwrotka o tego ziomeczka. O, o tego, o tego, tego ziomeczka najbardziej zwrotka mi się podobała. Generalnie nie mój typ muzyki. Bardziej mi się podobała pierwszy, pierwsza ich piosenka, ta poprzednia. Jest, jest okej. Okay. W sensie nie mój typ muzyki. Takie. To jest Cree. Cree? A o tym, dlaczego powiedziałem o Harrym Potterze, zdziwiło mnie to, ponieważ pierwsze ich, w pierwszej ich piosence, poprzedniej ich piosence, co nie, Ekipa Ekipa, to były, były nawiązania do Harry'ego Pottera, tutaj ponownie cztery nawiązania do Harry'ego Pottera, Wy, na całej płycie będą nawiązania do Harry'ego Pottera? Kuri. Cree... Nie wiem, nie znam się na rapie. Kri, profesjonalny raper, więc nic dziwnego, okej, okay, okej, okay. w sensie... Na song requestie poproszę poprzednią piosenkę ekipy, nieobecną piosenkę ekipy, okej? Okay? Poprzednia piosenka ekipy bardziej mi się podobała. Takie? Bym powiedział zajebiście? Dla mnie nie! Ale ja, ja się nie znam. Kury, mnie skanceluje za to, że mówię clean niego. Przepraszam! Drogi, drogi raperze! Droga, drogi raperze, który robi porządną rapgrę. Absolutnie nie mam pojęcia, jak się wymawia swoją kstywę.